Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w końcu wyprosiliście.
If you want a vacation, you'll have to pick up a pass.
Wybrałam się na wakacje. To znaczy wybiorę się na wakacje, bo jesteśmy w jakimś miejscu, w, w jakimś muzeum. Muzeum wakacji, gdzie spędzimy wakacje życia. Z tego, co y, czytałam w jakiejś tam broszurze, to będą najlepsze wakacje, jakie człowiek może sobie wybrać. I wiecie co? Bez przeciągania zaczynamy. Jeśli wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, a ja jestem człowiekiem pięć, bo... A, w sumie dobra, niech będzie, będę numerem jeden, skoro jeszcze są wszystkie wolne. I zaczynamy. Kompletnie nie grałam w grę, więc nie mam pojęcia, czego się spodziewać, ale Job Simulator, czyli gra tych twórców, była naprawdę świetna, więc mam nadzieję, że i tutaj będzie super zabawa.
Welcome to the grand opening of Vacation Island.
Nie wiem jak wy, ja czuję się już teraz <laughs> zrelaksowana.
Before you vacation, we should learn how to talk to bots.
Tak, zanim zacznę wakacje.
When you're close, just wave to get a bot's attention.
Okej, jak się gada z botami?
Try it now.
Aha, czyli w tym momencie... Aha, mam zamachać do ciebie? Proszę.
Great job! You really nailed the standard human greeting protocol.
Dzięki! Okej, słuchajcie.
Now for the fun part.
Teraz już wiemy,
Let's take a peek inside your suite.
że dużo boty będą gadać.
To move around, look where you want to go. Then hold this button until you see your destination.
W ogóle mam ładne rączki normalnych rozmiarów, w końcu. Okej, czyli będziemy się przemieszczać za pomocą kółka i to już jest pierwsza różnica względem Job Simulator. E, po pierwsze, boty gadają dużo więcej. Wystarczy.
Before we go on vacation, we need to make sure you look relaxed.
Daj mi się przywitać z moimi widzami. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się odcinek spodoba, to raz.
Head into the bathroom to personalize the way you look.
E, I dajcie znać, co myślicie o grze, ponieważ e, dla mnie to jest pierwsze wrażenie i dzisiaj na bieżąco zobaczycie, jakie to pierwsze wrażenie jest. E, I nie wiem dlaczego, ale ta osoba bardzo, w ogóle ja trzymam kółko cały czas, ta osoba bardzo y, chciała, żebym poszła do łazienki, bo muszę się odświeżyć. Ale tu jest moja sypialnia, mogłabym, mogłabym pójść spać? Albo mogłabym, nie wiem, coś zjeść sobie, albo obejrzeć telewizję. Nie, muszę iść.
We want you to be your most authentic on Vacation Island.
Dobrze, już idę w takim razie się przebrać.
Head into the bathroom so you can look the part.
Jeśli tak będą wyglądały te wakacje, że nie mogę robić co chcę, to ja dziękuję bardzo.
Every human starts as a blank slate.
O, mamy wannę!
You can be the you you see in yourself.
Patrzcie, możemy się wykąpać. Dobra, nie podglądaj! W ogóle dlaczego tam jest szyba? Dobra, słuchajcie, spróbujemy się trochę wykąpać. O, tu jest nawet woda, ale trochę mało tej wody. Kurczę, nie sądziłam, że od tego będziemy zaczynać nasze wakacje. Okej, tutaj jest spłuczka, muszę, wiecie, pierwsza rzecz na wakacjach, której się uczymy, to jest to, że yy, jakby jest zupełnie inny kran niż w naszym domu, więc musimy się nauczyć go obsługiwać. Woda jest super przyjemna i cieplutka. <gasps> Ja naprawdę mogę się chlapać w tej wodzie, ale super. Nie wiem, czy tak miały wyglądać moje wakacje, czy będę mogła potem wrócić do domu i tyle? Czemu to nie działa? Czemu nie ma bąbelków? No dobra, wiecie co? W takim razie chyba już jestem dość czysta, żeby wyjść stąd. Muszę się nauczyć jeszcze tego, że nie chodzi się tutaj, tylko jakby przemieszcza się za pomocą jednego przycisku, ale może to ogarnę. Co tutaj mamy? O, dobra, mogę sobie podnieść lub opuścić e, wysokość blatu. Mogę umyć zęby? Tylko, aha, coś tutaj musimy... <gasps> To ja! Poczekajcie. To ja, jestem ja tutaj.
Aha, musimy, słuchajcie, ustalić swój wygląd. Dobra, to ja jestem taka średnio opalona, ale jeszcze nie bardzo opalona, bo wiecie, dopiero zaczynam moje wakacje. Mogę ogolić moją łysą głowę? Jezu, to jest takie dziwne. To jest, wiecie co, jak, jak jesteście w słuchawkach, to to naprawdę brzmi, jakbym się chciała golić. Dobra, umyjmy zęby. Dobrze, dokładnie z każdej strony, bo przecież dopiero się wykąpałam. O nie, głowa mi się nie pieni. Ale dobrze, przynajmniej zęby umyte. Aha, czekajcie, bo umyłam zęby, ale bez pasty. No to, no to w takim razie umyjmy z odrobiną pasty jeszcze. Okej. Wygląda na to, że skończona robota. Jest tu jakieś coś do płukania, jakaś... Mam tylko żel do włosów do opłukania. No dobra. E, co my tutaj wybieramy? Kolor mojego e, V R-a. Wiecie co? Myślę, że ten będzie idealny. E, tutaj mamy co? Mamy włosy. E, ale dlaczego są tylko męskie włosy? Przecież jestem kobietą. Co to w ogóle? A, możemy robić odbicie lustrzane. Dobra. Tutaj widzę, że jest suwak, więc od razu sprawdźmy. Są i damskie włosy. Proszę bardzo, ja muszę sprawdzić taką, wiecie, średnią długość. No tu jest grzywka, ja teoretycznie grzywki nie mam, więc może coś innego, może coś takiego. No niby są takie trochę krótkawe. Te chyba są fajne. O, tu są też dłuższe. Wiecie co? Ja chyba mam mniej więcej takie w tym momencie, więc ja tak patrzę, że chyba więcej fryzur tutaj nie będzie, ale kolor oczywiście się nie zgadza. Co tu się przełączyło? To są moje włosy. Ale fajna paleta, zobaczcie, możemy sobie zrobić jakie chcemy włosy. O to, gdybym, gdybym mogła w tym momencie sobie pomalować włosy, to pewnie na takie bym pomalowała, albo taki, albo połączenie tych dwóch. Ale że robimy sobie mnie z prawdziwego życia, to dajmy sobie ta, platynowy blond. Taki, no myślę, że jest okej. Myślę, że trochę przypomina, jest trochę taki żółtawy, ale ja mam takie jasne dość włosy, a na wakacjach zwłaszcza mi rozjaśniają się. Wiecie co? Zawsze chciałam zapuścić brodę, więc od dzisiaj będę y, wyglądała jak Keanu Reeves, y, tylko w wersji blond. Nie, tak naprawdę, słuchajcie, chyba muszę się ogolić. To jest też coś, co zawsze chciałam zrobić. Chciałam się ogolić, doskonale. Udało mi się ogolić. Nie sądziłam, że te wakacje będą taką zabawą. Okej, okulary. Czy ja mam nosić okulary na V R-ze? Znaczy, wiem, że niektórzy grają w okularach, ale ja akurat gram bez, więc w sumie jestem chyba gotowa. Uczeszmy tylko moje piękne włosy nowe. Chyba, ojejku, zahaczam o, o słuchawki. Czekajcie, bo jeszcze muszę trochę żelu dać. Nie używam żelu normalnie, ale wklepmy go sobie w twarz. Albo muszę się napić? Tak! Też będę mogła jeść żel. Dobra, wiecie co? Myślę, że strasznie długo zajęło mi e, przygotowanie się do wakacji, ale już jestem gotowa. Tylko ta bluzka jeszcze mi tak średnio pasuje. Nie mogę zmienić bluzki, mam koszulę taką. Przecież niby jest wakacyjna, więc co ja będę narzekać? Wychodzimy?
Looking good, human.
Tak? A czekaj, bo jeszcze...
Before we head out into the world, you'll want a place to keep all your cool stuff.
Chciałam się jeszcze zważyć, bo tam była waga na podłodze.
Here, take this one-of-a-kind human back storage device. I think they called it a backpack.
Dzięki.
Tak, to jest plecak dokładnie. I co ja mam z tym plecakiem zrobić? Mam założyć go na plecy?
Wow, human, you look really tourist.
Mam go na plecach?
Feel free to continue exploring your suite.
O! Mam go na plecach. A co to jest?
I'll be outside when you want to check out the rest of Vacation Island.
Aparat! Patrzcie, mogę zrobić sobie selfiaka, super. Zaraz sobie będziemy robić wszystkie selfiaki, jak tylko wyjdziemy stąd. Ale jeszcze wrócę tutaj do łazienki, bo wydawało mi się, no właśnie, że tu była waga i muszę się zważyć. Ile ważę na początku wakacji? Wyglądam dobrze, okej. Też tak uważam, wyglądam dobrze. To jestem gotowa w takim razie, żeby y, zapoznać się z moim pokojem wakacyjnym. W sumie to y, nie mam pojęcia, czego się tu spodziewać. Tu mamy jakieś y, miejsce na przechowywanie rzeczy. To jest jakiś safe, czy co? Powoli otwieramy. Okej! Zhakowałam safe, otworzyłam safe i mamy tutaj... Okej, bądź dobry w otwieraniu sejfów. Nie bądź zły w otwieraniu sejfów. To tylko tyle? To jest sejf z instrukcją, jak otwierać sejfy? Bezpiecznie? No dobra, niech tak będzie. Tu mamy lustro. Patrzcie, jaka jestem wspaniała. Dobra, a co mamy? Ej, w ogóle... A, za mną są napisane rzeczy. No dobra. E, w takim razie zobaczmy, co my tutaj mamy. Mogę zmienić ubranie, no super! Czy to są piżamy? Czy to są jakieś stroje w zależności od tego, gdzie idziemy? Okej. Dostałam właśnie osiągnięcie. Nie mam pojęcia, czy wy to widzicie, ale mamy osiągnięcie za zmianę ubranka. Załóżmy sobie może coś niebieskiego i co? Idziemy na plażę chyba, tak mi się wydaje, że zaczniemy od plaży. Zobaczymy zresztą. Najwyżej przyjdę, się przebiorę. Mamy też łóżko, mogę wejść na łóżko i założyć śpiące, śpiącą opaskę i budzik sobie ustawić. I mamy poduszki i czekoladę. Czekoladkę dostałam, ale fajnie. Dobra, wiecie co? Jest tutaj super w tym hotelu. Naprawdę bardzo mi się tu podoba. Jestem na wakacjach. Wszyscy to doceniają. Mamy mnóstwo ciekawych rzeczy. Tu mamy miejsce na zdjęcia. Ja się tak spróbuję szybciutko rozejrzeć, bo szczerze widzę, że tam jest plaża, tam jest las. Chciałabym na pewno pójść jeszcze na dwór. Możemy grać tutaj w razie czego w gry wieczorami, jak mi się będzie nudziło. Także to jest super. I to, co mnie najbardziej interesuje. Mamy plecaczek, słuchajcie.
Thank you. Your account has been automatically charged.
Co to, alarm? A, budzik!
Sorry, human, you've reached your credit limit.
Chyba, chyba budzik sobie nastawiłam. Weźmy sobie coś do picia.
Credit limit extended. Enjoy your snack.
Dzięki.
Just because it cost us nothing to make doesn't mean you don't have to pay for it.
Nie muszę, że muszę zapłacić? Co? A ile to kosztuje? To, że nie ma ceny, to, to nie znaczy, że ma, jest za darmo? Dobra, weźmy jeszcze jabłko. I wiecie co? Weźmiemy jeszcze kawę na wynos. A, tu się trzeba wsadzić. Okej, dobra, kawa na wynos. Doskonale. Zobaczcie, nawet ekspresy są zupełnie inne niż Job Simulator. Powiem szczerze, że naprawdę mi się podoba ten styl. Jest zachowany totalnie, jeśli chodzi o, o to, co jest w Job Simulator.
Ale dodatkowo y, jest zupełnie inaczej już na starcie. Dobra, widzę, że tam czeka y, mój przewodnik wakacyjny, więc w sumie możemy iść na wakacje. O! I są jeszcze góry!
Let me know if you're ready to vacation. And remember, waiting is the best way to talk to bots.
Jestem gotowa do wakacji. Halo? Macham!
Well, I thought we were ready to vacation, but it looks like all the destinations are closed right now.
No jesteśmy. Co? Zamknęli wakacje?
What is this? This wasn't here earlier.
Co to jest?
Funny you should ask. The Bureau of Simulations requires to prove the success of a project, which you seem to have conveniently forgotten.
Metrics.
Luckily, I've figured out a way to measure vacation. Quantified memory management.
Jaki management, znaczy jakie zarządzanie wspomnieniami?
Oh, efficiency bot. I should have known.
Bot, w, aha, bo to jest wydajny bot.
Here, human, take this wristband. It will be your key to unlock efficient, measurable fun.
Co to jest? Ja nie chcę tego.
Efficient! Now use it on that scanner over there. Access denied. You don't have enough memories.
Co? Nie mam...
Oh, yes.
A skąd ja mam wziąć wspomnienia?
<clears throat> You need memories to gain access to different areas of the resort.
Miałam wspaniałe wspomnienia z kąpieli.
Here, try this. A memory of the time you didn't have enough memories.
Okej. Czekaj, tylko dopiję kawę. Czy macie tutaj kosz na śmieci?
Really? You didn't even ask me.
Dobra, położę to. Dobra, mamy błąd. Mamy wspomnienie związane z błędem wspomnień. Więc jakby to jest nasze pierwsze wspomnienie z wakacji.
And that is how you vacation.
Bardzo miłe. Więc tak wakacjujemy.
So I guess we're doing
Teraz muszę przyłożyć to.
Pass accepted.
Tak! Okej. Udało mi się. Czyli mamy blokowane wszystkie miejsca.
And with that, Vacation Island is open. You can visit any of our three destinations.
Super. Weź, czy możesz to dla mnie wyrzucić później?
The beach is the most efficient place to start.
Dziękuję. Okej, dzięki, wyrzucił. A nie, nie wyrzucił. No dobra, wiecie co? Ktoś to wyrzuci, bo ja nie mam niestety miejsca. Idziemy, słuchajcie, na plażę, ponieważ jestem w stroju plażowym. Yy, to jesteśmy na plaży.
Welcome to Vacation Beach. Humans came to the beach to reconnect to the moment they evolved to walk on land.
Ale tu jest super. Cześć! Cześć, maluszku. Jaki ty jesteś słodziutki.
Ah, I see you're finally getting the hang of Make enough memories and you'll get access to more areas of Vacation Island.
Vacation.
Więcej dostępu, znaczy dostęp do więcej terenów.
I'm not sure that measuring vacations was the point, but I'm happy we made it to the beach.
Na razie chyba chcę się wykąpać. Czy długo będziecie tak gadać?
The Bureau of Simulations won't be satisfied unless we have clear metrics.
I don't think we're seeing screen to screen on this one.
Czy nie oddałam ci tych okularów? Chyba bardziej ci pasują.
<laughs> But I know a way to track the moments you enjoyed, human.
No dobra, wiecie co? Czy ja mogę iść gdzieś? Nie mogę. To wiecie co?
There's a camera in your backpack.
Muszę posłuchać.
Try it out.
Okej, mamy aparat w moim plecaku. Dobra, czyli to jest pora na zrobienie selfiaka?
Just tap the button on the camera to snap a photo.
No ale dobra, czyli co, chcemy zrobić zdjęcie wam? Mam wam zrobić zdjęcie?
A little boop on that button and you'll take a picture.
Proszę.
Wonderful. Now this is vacationing.
To moje pierwsze zdjęcie z wakacji. Kadr jest idealny, bo widać ten piękny wodospad.
There are plenty of actual memories to be made on the beach.
No dobra, to co ja mam zrobić z tym?
And I've heard you can find Botbeard's treasure at the dive site. Have fun vacationing your Human.
Dobra.
We'll see you later.
Dobra, będę wakacjować w swoim stylu. Najpierw zacznę od jabłuszka, bo wiecie, pierwsze śniadanie, czy tam drugie śniadanie, bo to, to kto by liczył mi, na wakacjach jestem. Tu mamy jakiś barek, nie jestem głodna, bo właśnie zjadłam. Tu mamy kogoś ciekawego, tak mi się wydaje. Eee, chyba się trochę dymisz. Może przydałoby ci się trochę cienia? O, nawet daję mu trochę cienia, no dobra. E, le czujesz się lepiej? O, czuję się chyba lepiej. Chociaż ciężko powiedzieć. Co my tutaj mamy? Jakiś piaskowy romans. I mamy wolny ręcznik, czy ja mogę się położyć? Nie mogę się położyć. E, no dobra, miałam zamachać do jakiegoś bota. Jeśli będzie potrzebował pomocy, albo jeśli ja będę potrzebowała pomocy. Halo, czy potrzebuje pan pomocy?
Ah, yes, finally! The beach cooler has arrived. Be a good worker and get me some coolant.
E, przepraszam bardzo, ale ja nie jestem pracownikiem plaży, jestem osobą, która chciała przyjść i odpocząć.
I'm trying to optimize my sun intake.
Ale widzę, że pan się naprawdę źle czuje, więc może rzeczywiście spróbuję panu załatwić jakiś yy, sprzęt, coś, coś chłodzącego. Dobra, weźmy mu, rzućmy koło ratunkowe, może, może mu pomoże. Dobra, wiecie co? To chyba nie pomoże. Dobra, yy, na razie w takim wypadku musimy pójść do sklepu. Dzień dobry. Dzień dobry. Wszędzie macie lustra? Yy, dzień dobry.
Welcome to the dock shop, human. Hey, you're my first customer today.
Pierwszy klient dzisiaj? Super, to jest zniżka na przykład za darmo?
Let's make a memory together. Take a selfie and hand it to me so I can frame this moment. And don't forget your camera hovers, my human.
Okej, dostanę wspomnienie za selfiaczka. Dobra, dobra, czekaj spoko- spokojnie.
It will let you strike a sweet pose.
Spo- spokojnie, zrób słodką pozę. O nie, czekaj, bo mi się nacisnęło. Yy, myślę, że to selfie wygląda naprawdę ładnie. Mimo wszystko spontaniczne, yy, z zaskoczenia, bo się nie spodziewałam, że nacisnę przycisk. Yy, ale proszę, oto nasze selfie.
Awesome! Nice selfie, human. I'll put it on the wall so we can remember this moment forever.
Zrobię sobie selfie z lustrem.
Oh, Bites, here's a memory for you.
Proszę bardzo, mamy kolejne. Wspomnienie, doskonale! Czekajcie, nie mam ręki, muszę wyciągnąć plecak, żeby go odłożyć. W ogóle skąd on się bierze? W lustrze? W lustrze go nie widać. Ale dobra, mamy kolejne zdjęcie na naszą y, pamiątkową tablicę. I mamy wspomnienie, kolejne wspomnienie, które mi się zaliczyło pomimo tego, że upadło. Doskonale. E, przepraszam bardzo, bo jeszcze tak potrzebuję czegoś,
I'd be careful challenging SportsBot in a game.
czegoś chłodzącego.
They're so yoked.
E, proszę do mnie tak nie mówić dużo. Ja sobie, wiecie, może odłożę ten plecak, bo w sumie go nie potrzebuję w tym momencie. Co my tu mamy? O, okej.
If you're hurting for cash, you can find some sand dollars on the ground in shallow water.
Okej, nie mam pieniędzy, nie przygotowałam się na to, że będę musiała płacić, ale dobra, skoro mogę znaleźć w wodzie pieniądze, to idę szukać pieniędzy w wodzie. E, żyje pan? Okej, żyje pan, to ja idę w takim razie po pieniądze, ale to jest fajnie. Słuchajcie, znalazłam jakąś grę, więc w sumie czemu by nie spróbować ją zabrać ze sobą? I wiecie co, chyba mamy tutaj sporo pieniędzy. O!
Cześć, mały koleżko. Dobrze się bawisz? Wiesz, ja tylko zbiorę pieniądze. Mam nadzieję, że to nie są twoje pieniądze, bo tak patrzysz na mnie. Dobra, zrobię sobie miejsce na więcej pieniędzy, na wszelki wypadek. Bo w tym wodospadzie całkiem dużo się ich znajduje. Czy ludzie myślą, że to jest... Znaczy ludzie, czy boty myślą... Yy, proszę mnie nie oceniać. Ja tutaj tylko próbuję zebrać trochę pieniędzy. Okej. Mamy pieniądze. Nie mogę zamoczyć mojego plecaka. Yy, czy nie chcesz się przejść do małego koleżki? Słuchaj, mam takiego ziomka. Ty tobie też tak się... Okej, też masz wtyczkę. Nie powinnam chyba tego robić, ale patrzcie. Cześć, zobacz, masz... Przyprowadziłam ci koleżankę. Bawcie się dobrze, tylko grzecznie. Okej, idę w takim razie kupić sobie ten napój. Słuchaj, mam tutaj pieniądze.
You'll find that we have the sweetest merch.
Tak, przyszłam kupić ten, ten, to chłodzenie, które miałam kupić. Wystarczy jeden?
Awesome shopping with you, human.
Super! Dobra, wiesz co? E, trochę mnie to kosztowało e, zajęcie, jestem trochę zmęczona. Przydałoby mi się takie... Przydałoby mi się takie nakrycie głowy. Czy mogę je po prostu wziąć? Dzięki. W razie czego jakbym miała zapłacić za to, to upomnij się. Ale się nie upomniał. No dobra, y, halo? Żyje pan jeszcze?
Ah, yes, finally.
Halo? Tak, żyje pan, dobra.
The beach, uh, finally.
Proszę, czy...
Human speed is just so laggy. Now, since you have hands and I don't, I need you to help me get my back.
Ja przepraszam bardzo, pan sobie tu leży, a ja ciężko pracowałam, y, żeby...
Take the bottle and get to it.
O nie, ochyda, mam posmarować panu plecy? Ech. Dobra, to może ja tak po prostu zrobię to na odległość.
Keep going, human. My chassis is extra sensitive to the sun.
O, dobra, super wrażliwy. Ja widzę, że pan jest super wrażliwy, super.
That's good, human. I'm all cooled off.
Okej, jest pan schłodzony?
And I guess we accidentally made a memory together.
Doskonale, to ja się napiję.
So, here.
O, czy mogę pana posmarować tym?
Now, it's time to bask in the view.
Okej. Okay.
You don't need to do that anymore.
Proszę bardzo.
I'm all cooled off.
Okej, nie muszę? Dobra, dobra. Skoro tak, to zabieram wspomnienie. Dzięki w takim razie. Pan został prawie poparzony przez słońce, a ja zdobyłam drugie wspomnienie. Doskonale. Wiecie co? Tutaj wygląda, że jest całkiem sympatycznie. To może spróbujemy... O, patrzcie, możemy sobie dopasować wysokość stołu. Trochę sobie to obniżę, żeby mieć lepszy wgląd. Będziemy budować zamki. Aha, czyli muszę budować konkretne zamki? Dzień dobry.
Welcome to the Sandcastle Station, human.
Cześć, maluszku.
You can design your own castle or try to follow the blueprints.
Okej, mogę zrobić swój własny albo podążać za, e, za wskazówkami. Spróbujmy w takim razie zrobić najpierw jakby podstawę. Zróbmy, zobaczymy, co się stanie, jak zrobię to zgodnie ze wskazówkami. Czyli układamy sobie najpierw podstawę. Podstawa ma wyglądać w ten sposób. Przednia ściana ma wyglądać w ten sposób, że mamy tutaj wieżę. Aha, tutaj musi być coś innego, bo tutaj musi być wejście. Mamy tutaj wejście. Fajnie, że z tego piasku da się tak, wiecie, fajnie układać, jak w kostkowej od razu jest. Bardzo fajnie. Ym, tutaj jeszcze potrzebujemy y, ścianę z prawej. I ściana z prawej wygląda w ten sposób, że jest to te, tak. Okej. Okay.
Chyba jestem gotowa, ale nie czekajcie, bo ściana z prawej wygląda w ten sposób, że ma tutaj też wieży. Czy w ten sposób powinno to wyglądać? Nie mam pojęcia, ale zobaczymy, czy osoba, która tutaj jest, halo, ocenisz mnie?
The front looks great, but the other...
A, wiecie co? Chyba że kiedy mówią prawa strona, mają na myśli stronę lewą również, że to ma być widoczne na wylot, ta dziura, jakby nie ta dziura, tylko ta dziura, więc może to o to chodziło? E, czy o to chodziło?
Well done, human.
Okej. No dobra.
A few new pieces can make such a difference, can't they?
To było bardziej skomplikowane niż myślałam, ale wygląda bardzo fajnie. Czy możemy... O! Możemy dorzucić koło ratunkowe i flagę. Flagę na wieży damy. E, co tam jeszcze mamy? E, mamy parasolki i palmy. A tutaj jest jeszcze, jeszcze jedna szufladka? Tak! Mamy muszelki. Doskonale. Wiecie co? W takim razie spróbujmy zrobić kolejny zamek, bo w sumie e, jak to mam... Jak to mam usunąć? Nieważne. Rozbierzmy to ręcznie. Przepraszam, nie zrobiłam tego specjalnie, po prostu muszę posprzątać tutaj. Dobra. E, plecak pełny? Nie chciałam tego zabierać ze sobą. Gdzie się podziały moje pieniądze? No dobra. E, w takim razie od góry musi wyglądać w ten sposób, czyli potrzebujemy... Trochę mi się tu zrobiło bałaganu. Spróbujmy zrzucić na ziemię to, co nie jest mi tu potrzebne. Będzie na pewno łatwiej się budowało. E, czyli tak, zacznijmy może od przodu. Musimy ustawić wieżę w ten sposób. W ten sposób i... Co to będzie? Co to będzie? To będzie wieża w ten sposób? Chyba tak. Na to dajemy klocek pełny. Aha, czekajcie, bo tutaj... Na to dajemy klocek pełny. W ogóle rozpada się, jeśli zabiorę spod spodu. I na to dajemy jeszcze jeden ten klocek. To najdziwniejsza wieża, jaką w życiu widziałam. No ale dobra, spróbujemy. E, nie jestem pewna, czy to chodzi o to?
Your sandcastle could use a little work, but I know you can fix the front.
Przód, dobra. Chyba jeszcze czegoś mi brakuje. Chyba teraz powinno być ok.
You've laid a really solid foundation and, in the process, built a wonderful memory.
Tak! Udało mi się. I zrobiły się trochę bardziej skomplikowane te kształty, ale wiesz co? Wspaniałe wspomnienie? Doskonale, słuchajcie, w takim razie mamy wspomnienie, które ja nie umiem wsadzić do mojego zegarka, ale magicznie się tam pojawiają. E, myślę, że do tego jeszcze wrócimy może innego dnia, bo teraz wiecie co, idę sobie odpoczywać na plaży, e, albo idę się, idę się wykąpać. O, i słuchajcie, w ten oto sposób docieramy do końca pierwszego odcinka z wakacji, moich wymarzonych wakacji. Czy mogę zanurkować? Mogę zanurkować! Ale dziwnie, czuję się, jakbym była naprawdę pod wodą. Także słuchajcie, w ten oto sposób myślę, że możemy zakończyć w takim przyjemnym otoczeniu. Mam nadzieję, że wasze wakacje również są wspaniałe. I w takim razie żegnam się z wami. Życzę wam miłego dzionka. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Subskrybujcie, żeby było więcej. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa.